Cześć.
Dzień dobry wszystkim w pierwszym vlogmasie w 2024 roku. Jesteśmy trochę chorzy, ale w międzyczasie przyszła paczka od baby, od dziadka i od cioci oraz wujka, nie?
Mhm.
Więc zaraz ją przyniosę. Paczka waży około 15 kg. Musiałam ją troszeczkę wcześniej otworzyć, ponieważ w środku siedzi niespodzianka dla Tomo i chciałabym, żeby on dopiero ją zobaczył na święta, więc nie będzie takiego, wiecie, efektywnego otwierania kartonu przez to, że musiałam tam troszeczkę pogrzebać, zwłaszcza że otworzyłam karton ze złej strony, więc mam nadzieję, że uda mi się go tutaj donieść w jednym kawałku i że mi się po prostu to dno nie rozpruje, bo tam troszeczkę prowizorycznie skleiłam je taśmą, że mogła je tutaj przytargać. Więc ja idę po karton i zaczynamy.
Jaka duża jest.
No duża jest, patrzcie, jaki znowu karton przyszedł właśnie z Polski. Jest okropnie ciężki. Teraz już wiem, dlaczego listonosz przyniósł ją bardzo późno, bo przyniósł ją przed godziną 9 i to tylko dlatego, żeby mieć pewność, że jesteśmy w domu, bo naprawdę szkoda byłoby mi tego dziadka, jakby musiałby rano zanosić do góry i potem znosić tą paczkę i potem jeszcze raz się wspinać z takimi ciężarami, bo ten karton jest ogromnych rozmiarów i jest naprawdę okropnie ciężki. Ja wyciągnęłam jedno pudełko tylko stamtąd i dalej waży właśnie swoje, więc zastanawiam się, czy jak postawię go tutaj na pufie, to czy będzie cokolwiek właśnie widać. Nie, zajmuje cały kadr, mi się wydaje. Czekaj, Tomo, przesuń się, w tamtą stronę się przesuń. Jak przesunę o tu gwiazdę, albo na kanapie to postawić, bo Tomo się nie mieści. Jednak przełożyłam ten karton, bo stwierdziłam, że jest niewygodnie, Tomo też się nie będzie nic widział. Więc pierwsza rzecz, Tomo, co to jest?
Lego z Harry Potterem pająkiem.
Z pająkiem, z Aragogiem. Tutaj macie, to jest jeden z prezentów, wydaje mi się, że mikołajkowo bezpowodowych, po prostu dla rozpieszczenia Tomo. Ja nie wiem, kto będzie budował to Lego, bo ja się za to nie zabieram, mam tego dosyć, po prostu za każdym razem dziadkowie kupują tak skomplikowane zestawy, że ja siedzę po kilka dni i je buduję. Mamy kolejne Lego.
Jest to Hedwig taki duży, ale troszeczkę.
Mysza, weź ty się przesuń, bo ciebie nie widać.
Okay.
O tutaj, czekajcie. No, pokażę Hedwig.
Jest Lego, jest to Hedwig, ale jest duży, ale troszeczkę.
Jest troszeczkę dużo, no. Tam macie samą Hedwigę.
Ja nie będę tego budować, od razu Ci mówię. Czekaj na tatę albo na ciocię i wujka, którzy przyjadą. Prince Polo. Cały kartonik. Jestem ciekawa, czy jest tutaj rzecz, o którą prosiłam, a prosiłam o chrzan, więc jestem ciekawa, czy więcej znajdzie się tutaj rzeczy dla Take i dla Tomo, czy właśnie chrzan, który chciałam zjeść w te święta, bo naprawdę marzy mi się kanapka właśnie z chrzanem, tym pomieszanym z buraczkami na takiej pieczonej szynce. Tęsknię właśnie za takim smakiem i chciałabym to zjeść, więc jestem ciekawa, czy ten chrzan w środku się znajduje. Zobaczymy. Kolejna rzecz to są książki Lego Harry Potter. Nawet nie wiedziałam, że coś takiego jest, bo szczerze mówiąc ten dostęp do Lego, do Harry'ego Pottera tutaj w Japonii jest dość ciężki, a jak się nawet coś trafi takiego limitowanego, to kosztuje mnóstwo pieniędzy. Albo to są jakieś takie sprowadzane rzeczy, gdzie normalnie te Lego mają praktycznie potrójną cenę, jeśli trzeba to sprowadzać, bo na przykład przychodzi sobie ze Stanów czy coś takiego. A takie właśnie zestawy książkowe widzę pierwszy raz. I tutaj widziałam, że wysypują mi się koperty z gotówką. Przy świętach Take i Tomo mają urodziny, to moje ze stycznia, takie jest z końcówki grudnia, więc będą mogli sobie kupić. Już mniej więcej też wypatrzyłam dla takie prezent na urodziny. I jeśli nam się uda, to kupimy właśnie bilety na koncert Linkin Park, który odbywa się w lutym właśnie w następnym roku, więc mam nadzieję, że uda mi się mniej więcej wyhaczyć. To są jeszcze jedne Lego. A nie, patrz, to jest bento, pudełko do bento. A to widziałam, że właśnie moja siostra to kupowała razem z wujkiem. Macie bento, pudełko i butelkę bidon. Tylko teraz Tomo nie będzie używał bento od przyszłego roku szkolnego. A to są kolejne skarby.
Co?
To są jajka czekoladowe, bo coś tak ciężko mi właśnie było.
Co?
Z Harrym Potterem i skarpety z Pikachu.
Nawet...
O, nie, są trzy pary. Pokeball i te są. Widzisz? Macie skarpety i jajka. Potem będziemy mogli zobaczyć, co jest w środku, nie? Ja to położymy obok. To nawet na piknik będziesz mógł sobie zabrać.
A teraz ten gumy z oto baby,
Gumę od baby. A skąd wiesz, że te są od baby na przykład, a nie od cioci?
bo polubili i dali i plecało tylko.
I poleciało, aha. No dobra, niech ci będzie. Tu są halloweenowe, troszeczkę nie w porę, ale mają długą datę? Mają długą datę, więc jeszcze się nadadzą. Na pewno będą w parku robiły furorę.
Czekoladki. Te są jedne chyba z najlepszych. Takie ostatnio jak był w Stanach i przywiózł jakieś słodycze ze Stanów. I część rozdzieliliśmy, jak byliśmy na takim halloweenowym grillu i nikt ich nie chciał jeść. Wyobrażacie to sobie? Potem ja w domu jak to spróbowałam, to faktycznie było to niedobre. Jednak ta czekolada pochodząca z Europy jest dużo lepsza. I nie wiem, dlaczego Amerykanie nie umieją w czekoladę, tylko co było dobre, to były te risy, czyli masło orzechowe obtoczone w czekoladzie, to było jedno z najlepszych rzeczy. A te wszystkie pozostałe, właśnie jakieś cukierki, pianki, to one były okropnie słodkie i nawet nie smakowały czekoladą, więc niestety albo poszły do kosza. Na szczęście takie kupił tylko jedno opakowanie. Więc tutaj mamy bardzo, poczekaj, dużo cukierków i czekoladek.
Witaminy. I witaminy.
I witaminy dla Tomo. Te akurat się nam kończą, ale jeszcze mamy jedna z przedszkola, bo w końcu przyszły. Lekarstwa na przeziębienie, na wzmocnienie odporności.
Czekolady.
Czekolada, pokaż, a co to za smak? Gorzka. To jedna z lepszych. Gorzka czekolada.
I jest
O! Jest chrzan! Jest chrzan! Jest ten główny, jest główna postać tych świąt. Chrzan. Więc super.
to żeby to jest.
Wafelki, tak?
Wafelki.
Knopersy. Tu jest co? Gra z Harrym Potterem na Nintendo.
No.
Kto to będzie grał?
Ja.
Ty? To ma tak mówi zawsze, że ja będę grał, ale potem mama weź przejdź, bo nie mogę. Nie?
Mhm.
Mhm. Dobra, co tutaj? O! Są piramidki smaku. Akurat właśnie wczoraj mi się skończyły, więc super. I teraz gorące kubki dla Take. On chciał właśnie, żeby mieć w biurze coś do zalania i do wypicia. Więc ma jakieś, co to jest? Rosół, kremowy rosół. Same rosoły, takie paczkowane.
Kalendarz.
Kalendarz, a właśnie też ostatnio kupiłam kalendarz. Bo u nas były i trzeba je od razu kupować, jak się pojawiają w sklepie, bo zaraz znikają. Więc tu są, o, nawet z KitKatem. Jedne kinderki, jedne KitKaty, a ja kupiłam jakiś niemiecki, bo wydawało mi się, że ten niemiecki będzie miał najlepszą czekoladę niż właśnie ten japoński. Co tutaj są jeszcze? Pralinki, więcej czekoladek.
Żelki.
A poczekaj, bo ty tak szybko pokazujesz, nie widać. Co to są? O, są te trole, patrz, mama takiego ma pod choinkę zawsze wstawia. Widzisz?
Faktycznie.
No. Żelki.
Tu są co? Princesy kokosowe. Jedne z lepszych. To są, co to jest? Dery. To ogółem moja siostra poleca i faktycznie jest bardzo dobre. Są bardzo czekoladowe i takie grube te wafelki są. I takie właśnie, jak nie wiedział, że są dobre, bo nie chciał spróbować, bo tak podejrzliwie trochę na nie patrzył, to potem jak mu dałam gryza, to zjadł wszystkie i nie zostawił mi żadnego, więc tutaj mam zestaw.
Serki od baby.
Żelki od baby. Baba zawsze dzwoni i mówi, że kupiła żelki dla Tomo, nie?
Mhm.
O, a tu są jajka ciasteczkowe z Milki.
Czekolady z mlekiem słodkim.
No, kinderki, tak? Kinderki, dwa zestawy. O, a tutaj to dla take. To jedna warka. Gdzieś tu się... O nie, jest, patrz, jeszcze jedna tutaj się chowa. No taka będzie się cieszył, bo mu to smakuje, ja tak nie przepadam. Ja to ogółem nie jestem alkoholowa. Cukier waniliowy. A nie, wanilinowy.
Blusa.
Wanilinowy, nie waniliowy.
Blusa.
Halo, to są spodnie.
A.
No. Spodnie, poczekaj chwilę, bo tutaj już się zaczyna troszeczkę robić bałagan. Przez to, że ja na odwrót otworzyłam ten karton na początku. Jest bluza, jakiś płaczek. Chyba Stefan tutaj siedział, Stefan został wysłany. No, patrzcie. To są włosy Stefana, naszego rudego kota, który siedzi w Polsce. Chyba chciał się wysłać razem z tymi wszystkimi rzeczami. Tylko Stefan to raczej nie jest kot podróżnik, bo on zaraz jęczy w samochodzie. Dwie bluzy. Czekaj.
Płatki.
Faktycznie płatki. Jakieś owocowe. Do mleka. To pierwszy raz widzę. Czekaj. Co tutaj jeszcze jest? Tu są drożdże. To jest papryka wędzona. Super, bo się też skończyła. Kolejne tabletki na ból głowy. Jajka z Harrym Potterem kolejne. Barszcze czerwone. O, tutaj dwa. Poczekaj chwilę. I tu są przyprawy. O, też jest papryka wędzona, grill. Kolejna papryka wędzona. Kolejny grill.
Co to jest? Cukier z wanilią. Więc będziecie mogli piec ciasta. Słodka chwila, to akurat ja chciałam. Poczekaj, co to jest? O, a to są te ślimaki. Żelki dla dzieci, takie zdrowe. Różne smaki. Zawsze mieliśmy truskawkowe, mango i malinowe, ale widzę, że się pojawia bardzo dużo różnych smaków. Więc akurat fajnie. Co to jest? To jest galaretka mango. Czekaj. Śmietan fix, bo czasami się to przydaje, a niestety w Japonii czegoś takiego nie widziałam, żeby utrwalić bitą śmietanę, zwłaszcza do ciasta. Jeszcze są jakieś gorące kubki tutaj wymieszane. Poczekaj, buty są.
Buty.
Zaraz przybierzemy, czy są dobre dla Tomo. Baba kupiła buty dla Tomo, żeby pasowały mu do tornistra, do podstawówki, bo mają też taki właśnie zielony kolor. Nie wiem, czy to widać. Na kamerze widać, że są czarne, ale one mają taki butelkowy zielony odcień. Tutaj są granatowe i właśnie jest pomarańczowym. Bardzo fajne. Dezodoranty naturalne. I właśnie widziałam wcześniej, że ktoś mi polecał je pod poprzednim filmem właśnie z paczką. I ja miałam jeden właśnie ten Bibio i szczerze mówiąc był super właśnie na lato. W miarę dawał radę na te japońskie upały, więc byłam bardzo zdziwiona, że te takie w sztyfcie w ogóle nic nie dają, a właśnie ten w rolce był najmocniejszy, więc właśnie poprosiłam o zestaw właśnie tych naturalnych dezodorantów, bo dały radę.
Buty.
Kolejne buty, o takie, to do parku, będzie można, jak się wybrudzą, to nie będzie widać, nie? Bo to ostatnio było na wycieczce, byli w uniwersytecie na jakichś zabawach właśnie ze studentami i malowali. I to ma przy cały <laughs> walone od farby bluzki były, spodnie, czapka. Czapka nie może się w ogóle dobrać, ta, w której on chodzi do przedszkola. Oraz buty zostały pomalowane na zielono.
Kolem.
Więc to nie krem, to jest śmietan fix kolejny. Tutaj już się rozsypało wszystko, poczekaj. To jest tutaj coś jeszcze innego. O, są żurki dla takie. Poczekaj. Tutaj są jeszcze cukry waniliowe.
O, i drugi.
Słodka chwila. I drugi krem, no, słodka chwila. Poczekaj, to wszystko wyciągnę tutaj, żeby się nam nie mieszało. Tak? Wszystko, wszystko. Kolejna bluzka. Czerwona dla Tomo. O, świąteczna. Z pomponem. Więc będziesz mógł brać do przedszkola. Kolejne żelki.
Torcik dla Take, który najbardziej się obsypuje ze wszystkich słodyczy na świecie. Karpatka, to też dla Take, żebym mogła mu zrobić. Kolejne dwa żurki.
Czekoladki.
O, i czekoladka WW, jedna z lepszych. I to wszystko. Karton został pusty.
Pusty.
Więc przyszło bardzo dużo rzeczy. Szczerze mówiąc, jestem zdziwiona, że moi rodzice wysłali tak dużo właśnie słodyczy, czekolady, właśnie czy tych Lego, ponieważ w styczniu zaraz jakoś na początku przyjeżdża moja siostra, więc na pewno też zwiezie kilka przedmiotów właśnie z Polski. Co tam, cieszysz się, że przyszła paczka?
Tak.
My zaraz przymierzymy buty, czy będzie pasować, czy będą pasować, nie?
Tak. Mhm.
Co będziesz pierwsze budował?
Te hotele nie ciężko buduje.
Te, które są, nie ciężko się buduje, no. To musisz wybrać.
Chyba to.
Ta książka, to mówi, że się zabierze na początek z tym. Myślę, że taka też się ucieszy, jak wróci do domu z pracy.
To kalendarz.
Zwłaszcza z tego.
To jest kalendarz, ale tego nie można.
Nie, to nie jest kalendarz, to są też książeczka. To nie jest kalendarz adwentowy. Kalendarz adwentowy z Lego też mamy właśnie dla Toma, ale kupiliśmy go w Costco. I to był chyba Lego City, jeśli mi się wydaje, też jakiś nowy. I miał o wiele lepszą właśnie cenę niż ten, co był na Amazonie, który obserwowałam. Więc fajnie właśnie, że w Costco się trafiło. Więc zabierzemy się za budowanie tego. Ja sobie tutaj rozłożę i posprzątam. Mam nadzieję, ja będę już kończyła ten film. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Ja osobiście bardzo lubię oglądać takie filmy, jak do kogoś przychodzi paczka właśnie z Polski i co tam rodzina komuś właśnie wysłała, czy są jakieś skarby, czy może jest coś, co ja też bym w sumie chciała i ewentualnie sobie zapiszę gdzieś tam na listę właśnie do dziadków, do rodziców, czy właśnie do siostry, żeby gdzieś mi tam załatwiła albo zakręciła kilka rzeczy, nie?
Mhm.
Więc my będziemy się żegnać. Zostawcie kciuki pod filmem, jeśli Wam się podobał. Jeśli nie subskrybujecie naszego kanału, to poprosimy też o subskrypcję i spotkamy się w kolejnym vlogmasie. Pa, pa!
Pa, pa.